Dzień dobry, pamiętacie te słowa?
Ja jestem sam i ten stojak po prostu jest za drugiego pracownika.
To tak się składa, że z tym kanałem również jestem sam, więc wyposażyłem się też w swojego nowego pracownika. I dzięki temu mogę Wam opowiedzieć o najtańszym, ale też według mnie najciekawszym podnośniku elektrycznym, jaki rynek rowerowy widział w całej swojej historii. Ale zacznijmy może w ogóle od tego, jak o jego istnieniu się dowiedziałem. Otóż dostaję od Was mnóstwo maili i w jednym z nich widz nakreślił mi historię. Operacja pleców, ból, jak radzić sobie z coraz cięższymi rowerami, jakiś podnośnik mechaniczny, coś co by go wspomagało. I dobrze wiecie, z jakich stojaków rowerowych do tej pory korzystałem i nadal korzystał będę. Ale zacząłem grzebać, czytać, pozyskiwać coraz więcej informacji. Z tych poszukiwań konsensus był jeden. Jest drogo. Tacy serwisowi wyjadacze jak Mariusz z ogromnym serwisowym dorobkiem mogą sobie pozwolić na elektryczny podnośnik za ponad dziesięć tysięcy złotych. Ale to rzeczywistość, która jest dalece odległa dla osoby, która w świat serwisowy dopiero wkracza, ale przecież i ona będzie musiała te trzydziesto-, czterdziesto-, czterdziestopięciokilowe elektryki każdego dnia dźwigać, żeby zarobić na chleb. I wtedy po tym mailu skończyłem swoje poszukiwania z takim przeświadczeniem, że jest drogo, nie bardzo jest w czym wybierać i tak to zostawiłem. Ale po kilku miesiącach zadzwonił do mnie Piotrek i spytał mnie, czy słyszałem o takiej marce Remco. Wtedy dosłownie pierwszy raz usłyszałem w ogóle tę nazwę. I zgodnie z prawdą powiedziałem, że nie mam pojęcia, o co mu chodzi. I nakreślił mi króciutko sytuację, że dostali po prostu ofertę, a sami ze względu na to, że sprzedają coraz więcej elektryków, trzeba to dźwigać, zastanawiają się nad elektrycznym podnośnikiem. Szybciutko wygooglowałem i jak zobaczyłem cenę, to pomyślałem, uuu, jakim cudem mi tu umknęło. I szybko okazało się, że umknęło mi dlatego, że w momencie, gdy ja szukałem takiego rozwiązania, jeszcze na naszym rynku go nie było, bo to świeżynka z ostatnich wakacji, której dystrybutorem z Krakowa jest Rider Group. Bo sam podnośnik, to podobnie zresztą jak Park Tool, jest ze Stanów Zjednoczonych. I po telefonie od Piotrka, który oczekiwał, że będę coś wiedział na temat tego podnośnika, zacząłem czytać, grzebać i okazało się, że nie bardzo jest co, bo poza stroną producenta jakiś jeden filmik na YouTubie, mało wyjaśnione, i doszedłem do wniosku, że jeśli ktoś ma wam to pokazać, to dlaczego miałbym to nie być ja? I dzięki waszemu wsparciu, choćby nawet zwykłym komentarzom pod filmami, tworzymy taką ekipę, której producenci jak Remco chcą swój sprzęt pokazać, pozwolić potestować, więc przechodzimy do samego sprzętu. Po skręceniu kilku śrubek i wpięciu przewodu zasilającego jesteśmy gotowi do działania.
To jest rzeczywisty dźwięk tego podnośnika i jeśli ktoś z Was ma już skojarzenia z biurkami podnoszonymi, i chyba nie trudno dostrzec podobieństwa, tyle że przy biurku mamy dwie równolegle pracujące kolumny, a podnośnik, który Wam dzisiaj pokazuję, to jest taka jedna kolumienka. I nawet panel sterowania w zasadzie niczym się nie różni. Mamy wyświetlacz pokazujący wysokość, mamy zaprogramowane wysokości, doskonale już widzicie korzenie prezentowanego rozwiązania. Bo to, co mogłoby się wydawać, że plasuje Parktoola Uniora ze swoimi elektrycznymi podnośnikami na szczycie, okazuje się, że w rzeczywistości poniekąd jest ich wadą. Bo to, co czyni ten podnośnik tak tanim i skąd w ogóle on się wziął na rynku i skąd pomysł na niego urodził się w głowach jego twórców, bo o nich opowiem Wam na końcu, ten podnośnik Remco, w mojej osobistej opinii, czyni najlepszym na rynku. A chodzi tu o cały, powszechnie dostępny hardware. I tak się składa, że mam tutaj rower, który idealnie sprawdzi możliwości tego podnośnika. Vitilian T siedem, który waży czterdzieści pięć kilo. I myślę, że mu coś tu jeszcze dorzucimy. Więc zróbmy to tak, jak ja sobie wyobrażam, że chciałbym to robić. Nie podnoszę tej ciężkiej świnki. Dokręcam. Dźwignia twardy opór. Przycisk. A nawet nie... Jestem pod wrażeniem. Dorzućmy mu coś tu. Jedziemy na dół. Obsługa jest bardzo intuicyjna. Trzy przyciski, które pamiętają swoje położenie, możecie sobie je dowolnie zapisać. I przycisk góra-dół. Tam jest trochę więcej funkcji, o których Wam opowiem, ale z grubsza obsługa taka, że nie wymaga instrukcji. Dorzucimy jeszcze skrzynkę narzędziową, pięćdziesiąt kilo lekką ręką. I z tym pełnym obciążeniem nie chodzi w ogóle jakoś głośniej niż bez obciążenia. Okej, czyli test obciążeniowy zdany bez najmniejszego problemu. Przyciski góra-dół. Tutaj wyświetla nam informację w centymetrach. Jedynka ustawiona na samym dole, trójka ustawiona na samej górze. Załóżmy, że dwójkę chcę ustawić na w tych okolicach, osiemdziesiąt kilka. Klikam sobie M, zapisuję dwójkę i dwójka jest zapisana. Jedynka, dwójka. Tutaj widzę informację o tym, że czterdzieści pięć kilo. Natomiast niektórzy z Was mogą się zastanawiać, co jeśli na tym stojaku zawiesimy sto kilo. Ja pełnej tej wartości nie mogę zaoferować, ale wiem, że około osiemdziesiąt kilo jest górną granicą. Ja się tu swoim ciężarem powieszę I jadę do góry. Przejechałem kawałek do góry. Nie spodziewałem się w ogóle, że pojedzie do góry, ale pojechał. E zero jeden to jest ten błąd, który z tego co rozumiem zabezpiecza ten sprzęt przed spaleniem. Natomiast resetujemy go tak, że przytrzymujemy strzałkę w dół, wchodzimy na reset i musimy silnik zresetować, czyli zjechać na sam dół. On sobie kliknie i ma zresetowaną pozycję. Ale w tej pozycji reset możemy sobie jeszcze, przytrzymując jedynkę, zmienić to ustawienie, przytrzymując dwójkę, zmienić z centymetrów na cale, a przytrzymując M, skorygować wyświetlaną wartość. Resetując kolumnę, wszystko mamy zapisane. W moim przypadku do zestawu dołożona jest łapa z feedbacka. Normalna, na montaż dwa cale. Ale według mnie bardzo fajnie producenci tego podnośnika podeszli do tematu, bo jest to montaż uniwersalny. Więc jeśli macie swoją ulubioną łapę Sparktoola na dwa cale, bez problemu ją tu wmontujecie. I nawet jeśli nie chcecie mieć takiej wajchy i tego prostego montażu na dwa cale, to on też będzie tutaj z tym pionem od kolumny, ten srebrny parktulowski, kompatybilny. No ale cena tego parktulowskiego no mówi sama za siebie, więc ta propozycja dwucalowa od Remco nie jest złym pomysłem. Natomiast jeśli nie macie dwucalowej łapy, tylko na przykład na czterdzieści pięć milimetrów, no to, to też jest taka opcja. Tutaj na tej przedłużce od kolumny mamy dwa otwory, ja jestem wpięty na dolny. Możemy tutaj sobie dodatkowe centymetry, po prostu wyjściową wysokość już troszkę podnieść. Minimalna wysokość zależy, jaką łapę macie. Przyjmijmy, że mierzymy tutaj w połowie montażu naszej łapy, no to jest siedemdziesiąt dziewięć centymetrów. Prędkość podnoszenia pięćdziesiąt milimetrów na sekundę i od płyty w połowie sto czterdzieści dwa i pół. A tutaj między tymi otworami możemy dodatkowe sześć centymetrów, przekładając łapę na wyższy montaż, sobie zyskać. Natomiast poza kompatybilnością samej łapy też bardzo fajnie zachowali się producenci, bo jeśli macie płytę, a przy okazji wszystkich moich filmów o stojakach serwisowych pojawiały się komentarze, że tylko płyta, płyta jest najlepsza, a wiecie, że płyty potrafią być absurdalnie drogie, to jeśli macie już taką płytę, to ona na przykład z Parktoolem będzie kompatybilna. Mogli zrobić swoje otwory, swoją kompatybilność, ale fajnie, bo na siłę nie naciągają na te koszta. Stabilność Jak przystało na stojak, na płycie, no ja nie wiem, serwis chyba musiałby się do góry nogami wywrócić, żeby to się przewaliło. W moim przypadku jest to pojedynczy podnośnik na płycie, mają takie przedłużane płyty, podwójne podnośniki, wariantów wiele. Natomiast to, co jest ciekawe i chcę Wam od razu pokazać, to to, co siedzi tutaj w środku, bo według mnie jest największą zaletą tego sprzętu. Tylny panel, mocowane dwie śruby. Wypniemy sobie przewód zasilający. W zestawie w ogóle ja się pierwszy raz spotkałem z czymś takim. Nie wiedziałem, że na zwykły kabel zasilający, no to jest standardowy kabel, który możecie kupić w dowolnej długości, jaką potrzebujecie. I ta sprężynka, widzę, że oni też tak robią, jak ja nieraz sobie robię z kablami zasilającymi, czyli nawinięta na pręt, zagrzana opalarką, żeby trzymała swój kształt. Także dorobienie kabla o dowolnej długości, jaką potrzebujecie, to żaden problem. I też żaden koszt, a w zestawie dają taką nakładkę na złącze, że po wpięciu, a chodzi, wchodzi w miarę ciężko, to się już nie wyrwie. Spoko, nie wiedziałem, że się takie nakładki stosuje. Dobra. Ciekawe jest to, co siedzi tutaj w środku. Otóż, moi drodzy, to jest moduł zasilający, taki jak możecie spotkać w biurkach podnoszonych, łóżkach regulowanych. On może być zasilany z sieci, a może być zasilany akumulatorem trzydziestotrzywoltowym. Bez problemu można zrobić go bezprzewodowo, ale nawet ciekawsze jest to, że nie trzeba kombinować samemu, bo marka tego zasilacza ma swoje własne akcesoria. I dokładnie tak tutaj. Pod to wpięcie bez problemu można kupić akumulator, oznaczone literką F, wejście funkcyjne. Możecie podpiąć sobie tutaj. Moduł z portami na U S B. No bo przecież tak jak w Park Toolu, w tej nowszej wersji mamy porty U S B. Jeśli chcemy sobie wyświetlacz elektryka D I dwa podładować, no port U S B jest przydatny jak najbardziej, ale poza modułem U S B. Moduł Bluetooth, jeśli chcielibyście sterować podnośnikiem z aplikacji w telefonie, co w przypadku akurat serwisowego podnośnika wydaje mi się bez sensu, ale jest moduł dwa i cztery dziesiąte gigaherca. I w przeciwieństwie do tego, jak Mariusz musiał się okombinować, żeby swój podnośnik z Park Toola zrobić bezprzewodowo obsługiwanym, tak tutaj rozwiązanie już jest na rynku plug and play. Fascynuje mnie to, że producent nie informuje o tym wszem i wobec, bo ja się dowiedziałem o tym dopiero po rozebraniu tego sprzętu i po pięciu minutach grzebania w sieci, ale na akcesoriach się nie kończy, bo tak samo ten wyświetlacz, który tutaj ma po prostu fizyczne przyciski, jest wodoodporny i na serwisowe potrzeby uważam, że jest absolutnie wystarczający. Można sobie zastąpić takim z panelem dotykowym. No bo skoro jest w ofercie, to kto wam zabroni? Pozostaje natomiast ostatnie misterium, ile kosztuje sama kolumna. I żeby się dowiedzieć, co tam w ogóle w środku siedzi, muszę ją troszkę rozebrać. Oczywiście ta informacja nie jest niezbędna aż tak na początku. Tu bardziej rozpatrujemy obsługę Pogwarancyjną, czyli bardzo odległą perspektywę, bo gwarancja na ten sprzęt to pięć lat. Cztery śrubki i panel. Dzień dobry. Podoba mi się to, że frontalny panel spokojnie mógłby być plastikową wytłoczką, ale jest ważącym, myślę, spokojnie ponad pół kilo kawałkiem metalu, w którym jest umieszczony ten wyświetlacz. Więc jeśli po pięciu latach gwarancji rąbnęlibyście go i uszkodzili, to wymiana to pikuś. Ja natomiast postaram się zajrzeć do wnętrza tej kolumny. Jeśli kogoś interesuje, jak mi się z tego feedbacka korzysta, to zostawię sobie to na inny film, ale w skrócie powiem ogólnie bardzo dobrze. To może w wolnej chwili zrobię porównanie takiego feedbacka do jakiejś łapy Parktoola. Ok. I u góry trzy śrubki. I sama kolumna. Dwa razy imbus czwórka. I koniec. I nie wychodzi dalej. Bo przyznam, że myślałem, że kolumna to jest osobny element, a w środku jest tylko siłownik, który da się podmienić, ale widzę tutaj teraz, że kod kreskowy jest na kolumnie, co prawdopodobnie oznacza, że ona cała jest elementem zamiennym. Po rozmiarach kwadratu siedemdziesiąt na siedemdziesiąt to w tym katalogu pewnie coś takiego będzie. I to tyle rozbierania. Proste to jak budowa cepa. I myślę, że niektórych z Was, tak samo jak mnie, świdruje pewna myśl. A co jeśli się zagapię, kliknę sobie jakąś zapamiętaną pozycję i on mi przyciśnie rower. Mam tutaj taki zwykły plastikowy głośniczek. Podłożymy go w miejscu, w którym wypada ta metalowa rura i zobaczymy, co się z nim stanie. Chrupło. Chrupło. Wyskoczył błąd E zero jeden. Jeśli dojdzie do połączenia pewnych niekorzystnych okoliczności, czyli chwycicie za rurkę ramy górną przedniego trójkąta, klikniecie i zagapicie się. I przykładowa sytuacja. Zostawiłem rower chwycony dość wysoko, dałem na jedynkę, która jest na samym dole. Tak jak myślałem, podniosło płytę, ale tutaj już prawie chwyciło oponę. Czy sztycy zrobi krzywdę siedemdziesiąt pięć kilo? Wydaje mi się to niewyobrażalne, ale lepiej wiedzieć. Ale jest jakaś mikroszansa, że zapniecie go mocno, dacie pod kątem i tylne koło oprze się na płycie. To wtedy tak, można zrobić chyba krzywdę rowerowi. Zobaczmy jak głośniczek. Tylko jak go teraz wyjąć, bo to się... No, naprężenie było solidne. Głośniczek nie pękł, ale ciekaw jestem, jaka to była siła. Szklana waga, ale dałem taki plastik. No mam nadzieję, że nie pęknie. Jak pęknie, to przynajmniej da nam to wszystkim do myślenia.
Hmm, siedemdziesiąt pięć kilogramów. No tak, ja tu dostrzegam pewne możliwości modyfikacji, ale o tym zaraz Wam opowiem. Natomiast trzeba wiedzieć, że tak on ma. Bo jaki sposób radzenia sobie z tym przewidział producent? No to teraz jesteśmy w tej opcji, to co Wam tu pokazywałem, pod jedynką zmieniamy ustawienia, że klikam i on jedzie do zadanej mu pozycji sam. Myślę, że szczególnie na początku użytkowania, zanim ktoś się obędzie, albo jeśli mamy jakiegoś nowego serwisanta, albo jakiegoś dzieciaka, który nam składa rowery, żeby nie zrobił krzywdy jakiejś wylajtowanej szosie, to zmieniamy to ustawienie i wtedy, żeby dojechać do zadanej pozycji, na przykład dwójki, to muszę tą dwójkę trzymać. Bo jak puszczę, to on się zatrzymuje po prostu. Jak trzymam, to jedzie, a jak puszczam, to się zatrzymuje. Podsumowując te podobieństwa do podnoszonych biurek, bo właśnie od biurka regulowanego cała marka Remco w Stanach się zaczęła. Dwóch właścicieli odpowiedzialnych za ten podnośnik spotkało się w firmie właśnie podobne biurka produkującej. A resztę scenariusza napisało już życie. Jeden z nich miał problemy z plecami, miał problemy z podnoszeniem roweru i najłatwiej było mu taką łapę do biurka regulowanego przytwierdzić, zapinać rower i podnosić całe biurko. A od tego był tylko jeden krótki krok, żeby zrobić swój podnośnik przystępny cenowo i naprawdę ugryźć rynek rowerowy w sposób, w który nikt jeszcze wcześniej tego nie zrobił. A ceny tych elementów do biurek ze względu na swoją powszechność są o niebo korzystniejsze w stosunku do tego, co w elektrycznych podnośnikach w rowerówce możemy spotkać. Poza tym akcesoria, wysokość użytkowa dla takiego gościa jak ja idealna. Z tym, że jeszcze sześć centymetrów do góry i widziałem, że jeszcze ludzie sobie tu normalnie z tej kolumny przedłużki do góry robią, więc jeśli ktoś jest bardzo wysoki, to możliwość modyfikacji jest, ale wyjściowo metr siedemdziesiąt do metr osiemdziesiąt idealnie. Żeby tu coś przy silniku w dolnych partiach, przy przerzutce robić, tak wiecie, bez pochylenia, tak fajnie. Bo jakbym miał trochę niżej, no porobiłbym, ale nie po to mam podnośnik, żeby się do czegokolwiek pochylać. I ostatnia paczuszka sygnowana Remco to osłona na kabel. Dwa metry osłony, którą tu, jeśli kabel mielibyście gdzieś przez środek serwisu pociągnięty, no to można sobie go taką gumą zasłonić, nakleić, ona jest samoprzylepna. Ja akurat mam ten komfort, że mi ten kabel zaraz tam wychodzi, a poza tym ja to bym się bardziej zastanawiał, czy tego kabla z tą sprężyną nie zrobić sobie do sufitu. Wiecie, i sufitem pociągnąć, i z głowy, i niczego po podłodze. Ja tam nie przepadam mieć niczego na podłodze. Myślę, że macie wystarczającą pulę informacji, żeby podjąć świadomą decyzję o kupieniu bądź nie. Bo to, że on jest fajny, nie oznacza, że jest Wam potrzebny. To teraz czas na moją opinię gościa, który trochę tego poużywał. Co mnie pozytywnie zaskoczyło, jest cichy.
To robię Pilota i ten stojak
Przy Park Toolu to trzeba zastopować na chwilę konwersację, żeby spokojnie ten podnośnik zrobił, co ma do zrobienia. No ten natomiast tutaj no, po prostu jest taki, że go słychać, że gdzieś tam jedzie, ale w ferworze rozmowy to w ogóle nie przeszkadza. Nie jest to denerwujące, szczególnie w zamkniętym totalnie pomieszczeniu. Druga sprawa, jak się go wyjmie i zmontuje, to on jest taki kurczę, to on taki się niepozorny, malutki wydaje. Ale podniósł Witiliana. To było drugie pozytywne zaskoczenie. Negatywy. Ta wajcha tutaj jest taka... Działa, ale jest trochę mało wygodna. To rozwiązanie z Park Toola, mimo że jest absurdalnie drogie, to z tą kuleczką, no jednak króluje ergonomią. Tyle, że w tym wypadku to jest bardzo proste do skorygowania, bo sobie tylko zeskanuję tą wajchę i wydrukuję taką wklikiwaną na to nakładkę z jakimś bardziej ergonomicznym kształtem, bo to jest trochę kanciaste i jak chcecie ciężki rower mocno dokręcić, to takie trochę się wrzyna w rękę. Więc tutaj będę musiał poświęcić zawrotne piętnaście dwadzieścia minut i, i zaprojektować jakąś ergonomiczną rączkę, którą sobie na to nałożę. Trzecie pozytywne zaskoczenie było po rozebraniu tego sprzętu, bo jak spotkaliśmy się z tym przedstawicielem handlowym, przyjechał tam Mariusz. Mariusz przecież z podnośnikiem z Park Toola ma swoje doświadczenia.
jest...
To jest taniocha, nie?
No. Tylko jedyny minus, tylko przerobisz to sterowanie pilota.
Od razu rozwinęła się rozmowa o ten przycisk, ergonomię użycia. To ja już wtedy na miejscu myślałem, no to pasowałoby w filmie rozebrać elektronikę, dorobić pilot. Okazało się, że jest lepiej niż myślałem. Dostępność części, to jak duża marka je sprzedaje, mamy polskich dystrybutorów, z tego co zdołałem się zorientować. Ta marka sprzedaje sprzęt medyczny, więc prawdopodobnie nie zbankrutuje nigdy, więc części zamienne będą. No i czwarte bardzo pozytywne zaskoczenie to pięć lat gwarancji. A zaskoczenie pozytywne numer zero, od którego tak naprawdę się zaczęło, to cena. I ona jest... Sami ocencie i napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Natomiast drugi minus, i myślę, że zdecydowanie większy od tej wajchy, to ten dojazd w dół. Ferwor walki w sezonie może wyciągnąć na światło dzienne jakąś sytuację, która sprawi, że te siedemdziesiąt kilo zrobi czemuś krzywdę. Wspominałem, że ja widzę bardzo proste rozwiązanie tego. Ten cały montaż jest tutaj do korpusu na cztery śruby montowany. Ja to widzę tak, żeby tu zrobić prosty zawias, który po prostu w dół będzie sztywno, będzie trzymał rower. Do góry spokojnie mogłoby się nam to uchylać na jakimś dużym, sztywnym, metalowym zawiasie. Tak mi przyszło do głowy. Ale też, co o tym myślicie, piszcie w komentarzach, bo chętnie skonfrontuję swoje z waszymi przemyśleniami. Będziecie go tu na serwisie przy innych filmach mogli obserwować i będę na bieżąco Wam mówił, co tu się sprawdza, co nie. Na pewno nagram film, jak przyjdzie do mnie już ten moduł dwa i cztery dziesiąte gigaherca z bezprzewodowym pilotem, żeby sprawdzić, jak to działa. Może jeszcze jakieś inne akcesoria sobie potestujemy. I na sam koniec rzucam Wam wyzwanie znalezienia tańszej alternatywy do tego podnośnika. Bo nie jestem nieomylny. Ona na rynku być może jest, ale ja takowej nie widzę. Jeśli coś Wam o tym wiadomo, piszcie w komentarzach. Więc zakończymy materiał w zasadzie w miejscu, w którym się on zaczął. Bo tak naprawdę od Piotrka zadzwonił do mnie, zadał pytanie o ten sprzęt. W ogóle pomysł na film się rozpoczął i jego proces produkcyjny był wystarczająco długi, żeby chłopaki swoją sztukę już zamówili, ochrzcili i użytkują. W tym wypadku widzicie, że tutaj nie z łapą feedbacka, a z czterdziestopienciomilimetrową na redukcji do dwucalówki łapą Super B. Bo akurat taka im odpowiada i ta dowolność jest piękna, każdy robi po swojemu. I ten sprzęt, nie inaczej niż u mnie, tutaj robi za dodatkowego pracownika. Więc niech podsumowaniem tego materiału będzie fakt, że te stojaki już zaczynają swoją pracę na serwisie. A co wy o nich myślicie? Napiszcie w komentarzach. Czekam na nie, tam się zgadamy. Tyle z mojej strony na dziś, trzymajcie się, cześć.